Dlaczego bycie Polakiem jest prze... Język polski. Polski język to trudny język, oto przykład. Wziąć. Niebo wziąć. Wziąć tak, ale wziąć, nie ma już takiego słowa. To tak jakby zaprosić kogoś na kawę i odwołać wizytę już na miejscu. Absurd. Polskie memy. Memy o Polakach to nasza codzienność. Polak na zakupach, klasyk. Kto z nas nie stał w kolejce, zastanawiając się ile jeszcze. Memy to forma naszej terapii, inaczej byśmy płakali. Polskie prawo. Polskie prawo to jak labirynt, zmieniane ustawy, niejasne przepisy. Czujesz się jak bohater gry, próbując znaleźć wyjście, a na końcu i tak dostajesz mandat za coś, czego nie zrobiłeś. Ogólnie po. Polska biurokracja. Biurokracja w Polsce jest jak dżungla, formularze, pieczątki, kolejki. Załatwienie sprawy to jak zdobycie Mount Everestu, a na koniec przypominasz sobie, że zapomniałeś PESEL-u. Polskie święta. Święta w Polsce to tradycja, piękna, ale i trochę męcząca. dwanaście potraw, dzielenie się opłatkiem, i kolejny klasyczek. Świąteczna debata.
Ale ten PiS dobry.
Co ty gadasz, tylko Tusk.
Co wy odp.
Babcia pisuje. Wujek połuje. A ciotka neutralna. Reasumując, bycie Polakiem to wyzwanie, ale mimo wszystko, jesteśmy dumni z naszej kultury, historii i poczucia humoru. Dzięki za oglądanie. Naura. Zostaw suba i like.